Szczęść Boże. Witam serdecznie w naszym kolejnym programie z cyklu Nie warto rozmawiać z księdzem. Dzisiaj gościem naszym specjalnym jest ksiądz Grzegorz Piątek, duszpasterz przedsiębiorców, koordynator, współkoordynator duszpasterstwa Talent. Witamy serdecznie.
Szczęść Boże. Dodam, że należę do Zgromadzenia Księży Sercanów.
Tak, to była bardzo ważna informacja oczywiście. Księże, właśnie, bo domeną księdza są przedsiębiorcy. Ksiądz się przedsiębiorcami zajmuje od bardzo dawna. Proszę mi powiedzieć, księże, czy przedsiębiorca może zostać świętym?
Tak, to jest przesłanie naszego duszpasterstwa, duszpasterstwa Talent. I przedsiębiorca może zostać świętym w bardzo prosty sposób, przynajmniej według watykańskiego dokumentu Powołanie lidera biznesu. Poprzez takie trzy postawy. Przedsiębiorca ma organizować dobrą i wydajną pracę. To jest bardzo trudne zadanie. Potrafią to robić nieliczni ludzie. Dlatego ta misja przedsiębiorcy w tym wymiarze jest też niezwykle ważna. Po drugie, ma dostarczać dobre dobra, dobre produkty, dobre usługi. I po trzecie, ma sprawiedliwie dzielić zyski. To są wskazania dla przedsiębiorców, którzy poprzez te trzy postawy mogą osiągnąć świętość przez to, co robią, a nie pomimo tego, co robią.
Przedsiębiorczość, przedsiębiorca to są cechy osoby, która chciałaby prowadzić biznes. Z czym się wiąże przedsiębiorczość? Czy to jest talent, czy to jest dar, czy to jest może można się nauczyć tego?
Można do przedsiębiorczości podchodzić szeroko. Według Jana Pawła przedsiębiorczość to jest twórcza podmiotowość obywateli. I w tym wymiarze należałoby robić wszystko, aby jak najwięcej obywateli miało te postawy twórcze, wnosiło wiele w życie społeczne. W znaczeniu węższym przedsiębiorczość dotyczy już prowadzenia biznesu i wtedy trzeba mieć pewne predyspozycje. Znam Osoby, które nigdy potrafią na przykład zarządzać firmami, a nigdy nie potrafiły prowadzić swojej własnej działalności. To pokazuje, że jednak są specyficzne cechy, umiejętności, które decydują o tym, czy jest się przedsiębiorcą, czy potrafi się podnosić z upadku, wymyślać nowe, nie wiem, kampanie marketingowe czy nowe produkty w momentach kryzysu. I nie każdy to potrafi.
Mhm. Czy można przedsiębiorcę nazwać misjonarzem? Czy to jest misja?
Dobrze zorganizowana firma powinna mieć swoją misję i to dotyczy wtedy już biznesu, ale w naszym duszpasterstwie wspominamy też o tym, że firma ma być miejscem ewangelizacji. I wtedy postawa wierzącego przedsiębiorcy jest nie do zastąpienia, jeśli chodzi o tego typu misję głoszenia dobrej nowiny, przede wszystkim poprzez własną postawę. Są osoby, które niekoniecznie mówią wprost o Panu Bogu, natomiast swoją postawą świadczą o tym. I pewnie za chwilę będzie pytanie dotyczące już konkretnych osób, które tak rozumiały też swoją przedsiębiorczość i zaangażowanie w biznes. I to staramy się też podkreślić. Chodzi o to, że przedsiębiorca ma dostęp do środowisk, do których nie mają dostępu kapłani. Mam na myśli na przykład obecność przedsiębiorców w Chinach czy w Korei Północnej.
Mhm. Ksiądz wywołał to pytanie, to zapytam, czy są jacyś święci przedsiębiorcy, czy kandydaci na ołtarze, czy może błogosławieni?
Ja pod tym kątem przejrzałem wszystkie życiorysy osób beatyfikowanych i kanonizowanych przez Jana Pawła II. Przypomnę, że to niemal 3000 osób. I znalazłem tam kilku przedsiębiorców. Większość z nich to byli męczennicy wojny domowej w Hiszpanii. Natomiast mówiąc już tak konkretnie, to moimi takimi ulubionym może świętym, można by go nazwać patronem przedsiębiorców i przedsiębiorczości, to jest Józef Tovini, Włoch, który jako prawnik zarządzał Brescią w północnych Włoszech i doprowadził to miasto do rozkwitu. Dbał bardzo mocno też o zapewnienie finansowej niezależności dziełom katolickim. Otworzył bodajże 2 banki po to, aby współfinansować szkoły, prasę katolicką.
I on właśnie jest dla mnie takim wzorem też w proponowaniu misji katolickiego przedsiębiorcy dzisiaj, właśnie przez to, żeby zapewniać niezależność katolickim dziełom. To jest wielkie wyzwanie dla Kościoła, żeby nie wikłać się w dotacje, w uwarunkowania, które są narzucane przez tych, którzy dają pieniądze. Widzimy, jakie są skutki tego na przykład w szkolnictwie wyższym. I potrzebni są przedsiębiorcy, którzy potrafią współfinansować wiele dobrych dzieł.
Ksiądz ma takiego jeszcze jednego świętego w zanadrzu, albo osobę dążącą do świętości. Kim jest prezes Cnota? <laughs>
Tutaj można zobaczyć prezesa. Kilkanaście lat temu stworzyłem taką postać po to, aby poprzez taką lekką formę związaną z żartem, z satyrą przekazywać pewne prawdy moralne i inspirować przedsiębiorców do tego, aby nie bali się być ludźmi cnotliwymi. Wiemy, że dzisiaj słowo cnota ma złe konotacje, zostało wyśmiane, a przecież chodzi tutaj przede wszystkim w wypadku człowieka cnotliwego o męstwo, o umiejętność pokonywania przeciwności, o szlachetność, wspaniałomyślność. Temu słowu warto przywracać jego właściwe znaczenie i prezes Cnota jest właśnie takim, który dąży do tego, aby wspierać ludzi, aby podnosić się z upadków, aby też pokazuje pewne absurdy życia społecznego czy gospodarczego. Ogólnie jest dzielnym człowiekiem, który patrzy na świat z dystansem, ale też z odrobiną mądrości.
Gdyby prezes Cnota był żywą osobą, chodzącą po ziemi, to gdzie mógłby się, że tak powiem, doszkolić? Gdzie mógłby poznać innych katolickich przedsiębiorców? Jak mógłby stać się lepszym przedsiębiorcą, a może nawet liderem?
Na pewno jest wiele środowisk, które stwarzają przestrzeń spotkania dla przedsiębiorców, ale takim wyjątkowym w skali Polski jest prowadzone przez księży Sercanów i już teraz współpracy innych kapłanów Duszpasterstwo Przedsiębiorców i Pracodawców Talent.
Przyznam się, że podczas spotkań właśnie w tym środowisku znajduję przykłady do kolejnych rysunków i opisuję, przedstawię, ilustruję kolejne przypadki prezesa cnoty.
Duszpasterstwo działa na terenie całego kraju. Jaka jest formuła spotkań? Do kogo ono jest adresowane? Kto może przyjść? Albo kto powinien przyjść?
W ciągu 22 lat funkcjonowania duszpasterstwa okazało się, że my trafiamy do ludzi potrzebujących. Przedsiębiorcy, którzy odnoszą taki spektakularny sukces, może nie potrzebują tego typu wsparcia, jakie oferuje duszpasterstwo, choć oczywiście nie wykluczamy tutaj nikogo. To jest pierwsza cecha, że te spotkania mają formę otwartą. Ale tak jak wspomniałem, życie pokazało, że trafiamy do mikro, małych, średnich przedsiębiorstw, do osób samozatrudnionych. Przychodzą też osoby, które musiały zamknąć swój biznes i, mówiąc tak kolokwialnie, muszą się pozbierać. Znajdują tam wsparcie u osób, które przetrwały na rynku, które przeszły też nie jeden kryzys i potrafią też w jakiś bardzo konkretny, praktyczny sposób pomóc. W tym widzę też właśnie dużą, dużą wartość naszych spotkań. I jestem wdzięczny Panu Bogu, że mogłem poznać tak wielu ludzi szlachetnych, wytrwałych, pomysłowych, takich, którzy rzeczywiście kochają swoich bliskich i dbają też o współpracowników.
Spotkania talentu to też modlitwa, to też formacja, ale to też rzeczy całkiem przyjemne. To są pielgrzymki, to są wyjazdy, to są wspólne spędzanie czasu.
Tak, za 2 dni odbędzie się na przykład pierwszy w historii ponad 20-letniej Talentu rejs mazurski. Mamy 4 jachty, 29 osób wypłynie i no, będą to też rekolekcje w drodze. Sam jestem ciekaw, jak nam się to uda zorganizować i liczę, że nie będę tylko tam balastem, ale też aktywnym członkiem załogi. Mamy jakby w ofercie właśnie spotkania też integracyjne, zwłaszcza po okresie lockdownu widać, że ludzie potrzebują tego.
W ubiegłą niedzielę zakończyła się czwarta pielgrzymka przedsiębiorców na Jasną Górę i było około 250 osób, większa liczba niż w poprzednich latach. To jest jeden z przykładów tego, że nasza działalność jest potrzebna i ludzie chcą się spotykać ze sobą.
Ksiądz, gdyby bazując na swoim doświadczeniu, jakby miał zachęcić albo powiedzieć słowo otuchy do przedsiębiorców, no bo przedsiębiorca to jest człowiek, który jest, no żyje, nie trzeba co ukrywać, żyje w ciągłym stresie, w napięciu, przeżywa różnego typu konflikty wewnętrzne też, czy rodzinne, tak, no bo to jest ciągła walka z czasem, z uwagą, z kłopotami. Co ksiądz by zalecił, co mógłby powiedzieć takiego, żeby tym przedsiębiorcom dodać otuchy?
Nie chciałbym teoretyzować, tylko może najlepiej odnieść się do konkretnych przykładów ludzi, których mogłem spotkać, za co właśnie jestem wdzięczny Panu Bogu. I oni mi pokazali, że trud jest wpisany po prostu w działalność przedsiębiorcy i poprzez zaufanie do Pana Boga można żyć, funkcjonować pomimo tych wielkich trudności. I jedna z pań, która bardzo mnie inspirowała przez wiele lat, kiedy oczekiwano od niej łapówki, wychodząc z urzędu po raz kolejny przez kilka lat, mówiła: Panie Boże, jaki Tyś jest drogi. Wiedziała, jakie straty ponosi, ale wiedziała też, że należy dochować wierności sumieniu i przedsiębiorca, który chce funkcjonować po Bożemu, musi znać wartość Pana Boga. Pan Bóg ma być nam drogi. I dlatego w Talencie staramy się też stworzyć przestrzeń modlitwy. Temu służą zwłaszcza rekolekcje, również rekolekcje w ciszy, rekolekcje dla grupy modlitewnej, która funkcjonuje w ramach naszego duszpasterstwa. Tam modlimy się za siebie nawzajem, próbujemy też pogłębić własne życie duchowe.
Księże, to była ogromna przyjemność.
Tak szybko się kończy ta rozmowa.
Tak chyba się kończy ta rozmowa. Tak myślę, że to jest jedna z wielu rozmów, które będziemy przeprowadzać, bo ksiądz bywa cyklicznie we Wrocławiu na spotkaniach Grupy Talentów we Wrocławiu. Ale tak myślę, że na kolejnych spotkaniach udało może nam się przybliżyć W ogóle taki katechizm przedsiębiorcy może udałoby się ułożyć, tak? Albo, a może już jest, tak?
A może bardziej alfabet przedsiębiorcy, alfabet prezesa.
A może alfabet przedsiębiorcy. Także bardzo dziękuję za to spotkanie, które otwiera, mam nadzieję, cykl naszych spotkań. Szanowni Państwo, wydaje mi się, że warto słuchać mądrzejszych, warto rozmawiać z księdzem. Przedsiębiorczość, przedsiębiorca, ksiądz przedsiębiorca
Albo przedsiębiorczy.
albo przedsiębiorczy.
Byłem dyrektorem wydawnictwa, zatrudniałem 8 osób, ale na pewno ksiądz powinien się zajmować duszpasterstwem, a nie biznesem.
Amen.
Amen. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem. Dziękujemy.